Cześć widzowie, mam nadzieję, że długi weekend mija wam dobrze, no chyba, że tak jak większość naszej ekipy piątek macie pracujący, to łączymy się z wami w bólu. Przychodzę jednak do was z kolejną porcją darmowych gierek, które pojawiły się w tym tygodniu i które warto sprawdzić, bo jak wiadomo, gratis to uczciwa cena. Będą cztery tytuły dostępne całkowicie za darmo, a na końcu nie zabraknie krótkiego podsumowania ofert z abonamentów. Zapraszam serdecznie. A na początek ciekawa taktyczna strzelanka, której twarzą jest były profesjonalny gracz C S A, Shroud. Mowa o Spectre Divide, który na pierwszy rzut oka wygląda jak typowy shooter pokroju Valoranta, ale tak naprawdę stara się wprowadzić do gatunku coś świeżego. Rozgrywka opiera się na potyczkach trzy na trzy, ale każdy z graczy ma do dyspozycji dwie postacie. Można przełączać się pomiędzy nimi w dowolnym momencie, co ma umożliwić kreowanie ciekawych strategii w pojedynkę, a także daje każdemu drugą szansę po śmierci, o ile wcześniej nie zabito naszego drugiego ciała. Prezentuje się to całkiem ciekawie, a twórcy zadbali o dodatkowe rozwiązania, które mają zadowolić miłośników shooterów. No i tak też każda z naszych postaci skorzysta z różnej broni oraz gadżetów uzupełniających się wzajemnie, a mechanika strzelania umożliwi precyzyjne celowanie nawet w ruchu. Zainteresowani? Jeśli tak, to właśnie trwają zamknięte beta testy gry, do których nie powinniście mieć większych problemów z dostaniem się. Najłatwiej jest to zrobić poprzez system dropów na Twitchu. Oglądając kogoś, kto transmituje ten tytuł, będziecie mieli szansę na otrzymanie przedmiotu umożliwiającego wzięcie udziału w testach. Twórcy zachęcają też, żeby dodatkowo zapisać się do testów bezpośrednio na Steamie i dodać grę do listy życzeń, by zwiększyć swoje szanse na rozgrywkę. Beta testy potrwają jeszcze do dwudziestego pierwszego sierpnia, więc nadchodzący weekend to idealna okazja, aby spróbować swoich sił w tej, co by nie mówić, nietypowej strzelance. A teraz strzelanka z gatunku extraction shooterów Arena Breakout Infinite. Koncept jest prosty i znany każdemu, kto wcześniej próbował swoich sił na przykład w Tarkowie. Na początku dokładnie wybieramy swój ekwipunek, a następnie udajemy się na różne misje w celu pozbycia się przeciwników i zdobycia jak najcenniejszych łupów. Na mapach oczywiście natrafimy na wrogów kontrolowanych przez komputer, jak i prawdziwych graczy. Brzmi to w porządku, jednak niestety mimo że gracze chwalą sobie sam gameplay, to gra ma spore problemy z mikropłatnościami. Twórcy nie mieli hamulców i za realną kasę zapłacić można za dosłownie wszystko. Potrzebujecie lepszego pancerza, broni lub amunicji? Proszę bardzo. Doszło nawet do tego, że sprzedawana jest opcja wysyłania dodatkowych wiadomości na kanale komunikacyjnym gry, bo bez płacenia ich liczba jest ograniczona do dziesięciu. Niestety ciężko stwierdzić, czy podejście twórców się w ogóle zmieni, bo Infinite zostało zbudowane na fundamentach mobilnej wersji gry, która jest popularna w Azji, gdzie gracze przyzwyczajeni są do rozwiązań pay to win. Pecetowcy szybko jednak pokazali, że nie zamierzają tego tolerować, co doprowadziło zresztą do tego, że gra póki co dostępna jest tylko poprzez oficjalną stronę producenta, a premiera na Steamie została przełożona. Tytuł ten trafił do naszego zestawienia, bo co by nie mówić, sprawdzić możecie go sobie za darmo i w waszej kwestii zostawiam już ocenę, czy tak agresywne mikropłatności nie zaburzą wam zabawy.
Nie zabrakło też czegoś dla miłośników retro gierek i mówiąc retro, mam na myśli takie prawdziwe retro, bo na Steama trafiła właśnie strategia, która oryginalnie została opracowana sześćdziesiąt lat temu. The Sumerian Game przez wielu uważany jest jako pierwsza strategiczna gra wideo w historii i według źródeł prace nad nią trwały między tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim a tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym rokiem. Z tego względu nie uświadczymy tutaj żadnych animacji czy rozbudowanej mapy, a dostajemy ścianę tekstu, na podstawie którego musimy zarządzać surowcami i zapewnić Sumerom przetrwanie. Gra została stworzona na potrzeby edukacji, by umożliwić uczniom doskonalenie umiejętności w zarządzaniu i dostarczyć wiedzy o starożytnej cywilizacji. Jeśli jesteście ciekawi, jak w ogóle doszło do tego, że taka gra trafiła właśnie na Steama, to musicie wiedzieć, że stało się to dzięki pracy badacza Andrei Contato, któremu udało się odbudować stracony kod źródłowy produkcji. Pełna wersja dostępna jest już za darmo na Steamie, a jeśli chcecie wesprzeć autora, to za dwadzieścia siedem pięćdziesiąt możecie zakupić D L C ukazujące między innymi pracę nad odzyskaniem kodu gry i trochę więcej treści z oryginalnej produkcji. No i oczywiście nie mogło zabraknąć kolejnej darmówki od Epica. Tym razem jest to nieco mniej znana Metroidvania Death's Gambit Afterlife. Jest to rozbudowana wersja gry z dwa tysiące osiemnastego roku o tym samym tytule i względem pierwowzoru twórcy poprawili sterowanie, system walki, dodali nowe lokacje oraz bossów, a także znacząco zmienili klasy postaci oraz umiejętności, jak również rozbudowali system craftingu. W grze wcielamy się w Soruna, prawą rękę śmierci, który musi położyć kres klątwie w królestwie Siradonu. Jak na Metroidvanie przystało, zwiedzamy tutaj zawiłe lokacje i odbywamy potyczki ze zwykłymi przeciwnikami oraz bossami. Grę możecie zgarnąć do dwudziestego drugiego sierpnia do godziny siedemnastej zero zero. Warto też wspomnieć, że graczom za darmo zaoferowano również pakiet startowy do darmowej produkcji World of Warships, zawierający między innymi amerykański krążownik premium drugiego poziomu, półtora miliona kredytów, epicką naszywkę oraz szereg premii ekonomicznych i sygnałów. Jeśli akurat gracie, to taki pakiet na pewno wam się przyda. W przyszłym tygodniu Epic wręczy nam Callisto Protocol oraz Gigantic w edycji Rampage. A na koniec obiecany segment z grami z abonamentów i na start ten, który rozpieszcza nas najbardziej, bo jest najtańszy i pozwala gry odebrać na stałe, czyli Prime Gaming. Przede wszystkim gracze ucieszą się z drugiej odsłony Baldur's Gate, którą można odebrać do czternastego września. Do oferty dodano również En Garde, czyli przygodową grę akcji o fechmistrzyni Adali de Volador. Stray Gods, będące miksem musicalu i narracyjnej przygodówki, Hard West dwa, czyli strategiczną turówkę osadzoną na dziwnym zachodzie, który jest wariacją na temat Dzikiego Zachodu z elementami fantasy, a także Beholder trzy, czyli przygodówkę o zarządcy bloków szpiegującym jego mieszkańców na rozkaz totalitarnego rządu. Te cztery nowe gry odebrać możecie aż do trzynastego listopada tego roku. Warto jeszcze przypomnieć, że w ofercie wciąż jest masa świetnych tytułów do odebrania, takich jak Loop Hero, Deus Ex Mankind Divided, Cat Quest dwa czy Trek to Yomi. Jeśli macie więc aktywną subskrypcję Prime, to koniecznie sprawdźcie katalog ich darmowych gier.
Natomiast posiadacze Xbox Game Pass mogą od trzynastego sierpnia grać w zremakeowaną edycję pierwszej odsłony Mafii, która doczekała się całkowitej przeróbki od podstaw na nowym silniku. Wizualnego ulepszenia doczekało się dosłownie wszystko, od projektów lokacji do postaci, ale ogólny zamysł gry nie został zmieniony. Ponownie więc wcielamy się w Thomasa Angelo, który przypadkiem miesza się w mafijne porachunki w amerykańskim mieście Lost Heaven. Posiadacze subskrypcji Xbox Game Pass Ultimate oraz Xbox Game Pass Core mogą też skorzystać z oferty weekendowego grania, w ramach której do dziewiętnastego sierpnia można za darmo odpalić Hunt Showdown, czyli sieciową strzelankę typu Extraction Shooter osadzoną w alternatywnej wersji Luizjany dziewiętnastego wieku, a także pakiet Kemco R P G Selection zawierający cztery gry J R P G, takie jak Dragon Seeker czy As Divine Hearts. W tym tygodniu Sony zapowiedziało również piętnaście nowych tytułów, które już dwudziestego sierpnia zasilą abonament PlayStation Plus w wersji Extra oraz Premium. Nie zagracie w nie jeszcze w ten weekend, ale warto się im przyjrzeć, bo dodane zostaną naprawdę ciekawe propozycje. Jedną z nich będzie na przykład Cult of the Lamb, czyli hit z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w którym gracze mają okazję wcielić się w opętanego baranka, którego celem jest rozbudowa swojego kultu. W grze nie brakuje elementów roguelike'a i budowania własnej osady. W ręce graczy trafi też między innymi Wiedźmin trzy, Watch Dogs dwa, a także motocyklowa wyścigówka Ride pięć. I to tyle z tego wydania darmówek. Mam nadzieję, że udało nam się wybrać coś, co faktycznie wpadło wam w oko. Dajcie koniecznie w komentarzach znać, co zamierzacie ogrywać w ten weekend. Trzymajcie się ciepło, cześć.